Biedronka na krawędzi strajku generalnego. 85 tysięcy pracowników ma dość głodowych stawek. Zamiast 1000 zł brutto podwyżki mogą dostać zaledwie 150 zł, czyli lekko ponad stówę do ręki. Czy portugalski gigant tym razem się złamie, czy może zaryzykuje paraliż sklepów? Możemy mówić o przełomowym momencie w historii. Niemiecka Bundeswehra po raz pierwszy od II wojny światowej wysyła wojska i czołgi za granicę, dokładniej na Litwę. Dlaczego Berlin zdecydował się na taki krok i czy obecność niemieckiej brygady odstraszy Rosjan? Tymczasem nadeszła rewolucja w polskim biznesie i rozliczeniach. System KSeF właśnie wystartował, a firmy narzekają już na utrudnienia. Czy centralny system e-faktur to pożądana nowoczesność, czy może duże ryzyko inwigilacji? Jakie są plusy i minusy tego narzędzia? Bitcoin dalej traci, podobnie jak tysiące fanów kryptowalut, którzy budują obecnie pozłacany pomnik Trumpa. W tym samym czasie prezydent USA i jego rodzina powiększają fortunę z pomocą własnych cyfrowych walut. O jakie pieniądze chodzi i czy można to nazywać nową erą łapówek? Ciekawi? Sprawdźmy to!
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek, gdzie dostajecie dawkę najważniejszych wieści ze świata biznesu, finansów i geopolityki. Jak zwykle liczę na niewielką inwestycję w postaci łapki w górę pod materiałem i do rzeczy. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Kryptowalutowe imperium Trumpa, czyli jak robić biznes na urzędzie. Fani kryptowalut postanowili ostatnio sfinansować 4,5-metrowy pozłacany pomnik Donalda Trumpa, który stanie na Florydzie. Tak, moi kochani, to nie jest żart. Nazwano go Don Colossus i ludzie finansują go poprzez token Patriot. Problem jednak w tym, że tak jak w przypadku wielu kryptowalut, ten projekt także nie najlepiej się sprawdził. Ten token poszybował w ciągu miesiąca jak kamień w wodę. Ale spokojnie, rodzina Trumpa akurat w te kryptowaluty nie inwestowała. Zatem kto na tym przegrał duże pieniądze? Wiadomo, ci co zainwestowali i uwierzyli w tę ideę. Warto pamiętać, że w tym przypadku Trump nie zarabia na coinie Patriot. To był projekt fanów, od którego rodzina Trumpa oficjalnie się odcięła. Trump zarabia natomiast na wszystkim innym, czyli na coinie Trump, na coinie Melania, czy na platformie World Liberty Financial, gdzie rodzina Trumpa ma 60% udziałów i 75% przychodów ze sprzedaży tokenów. W zaledwie 14 dni od startu cyfrowego Trumpa zebrano prawie 100 milionów dolarów w samych opłatach. Ale to nie wszystko. W maju 2025 roku top 220 posiadaczy tokena Trump dostało zaproszenie na galową kolację z prezydentem w Trump National Golf Club pod Waszyngtonem. Była też opcja dla specjalnej top 25.
Ci ludzie dostali coś jeszcze lepszego, mianowicie prywatne przyjęcie VIP z prezydentem przed kolacją. Żeby była jasność, nikt nikomu nie broni zarabiać i wykorzystywać swoich 5 minut, ale akurat w polityce zwykle nazywa się to nieco inaczej niż inwestycją. Bo jak patrzeć na to, że do takiego stołu dosiadają się zagraniczni gracze? Na przykład Zjednoczone Emiraty Arabskie kupiły 49% udziałów w World Liberty Financial za 500 milionów dolarów. I to tuż przed inauguracją prezydenta. Justin Sun, kontrowersyjny inwestor krypto, włożył łącznie 175 milionów dolarów. Później natomiast WLFI zamroziło mu portfel wart ponad 100 milionów tokenów z powodu podejrzanej aktywności. A propos podejrzanych aktywności, no to dość podejrzanie też wygląda cała aktywna działalność prezydenta w obszarach poza kontrolą. Czy można dziś ubrać łapówkę w szaty, do których nie można się przyczepić? Można, bo co na to wszystko SEC? No cóż, moi drodzy, SEC w lutym 2025 ogłosiła, że memcoiny nie są papierami wartościowymi, czyli nie podlegają regulacji, a to oznacza, że prezydent USA może na nich zarabiać bez żadnego nadzoru. Całkiem wygodna nisza, prawda? Zresztą noblista Paul Krugman powiedział to między wierszami. Prezydent USA jest de facto na sprzedaż i trudno się z tym nie zgodzić. Raczej ciężko o krystalicznie czystych polityków na tym szczeblu, ale to, jak ordynarny jest w tym Trump, może budzić odrazę. I teraz cofnijmy się nieco i spójrzmy na to z dystansu. Prezydent Stanów Zjednoczonych, najpotężniejszego państwa na świecie, sprzedaje tokeny ze swoim nazwiskiem, organizuje kolacje za kryptowaluty, przyjmuje setki milionów od zagranicznych inwestorów, a fani kryptowalut budują złoty pomnik na jego cześć, który de facto służy do wyłudzania pieniędzy od nieświadomych inwestorów. Wszystko to dzieje się w trakcie 47. kadencji prezydenta Stanów Zjednoczonych, w trakcie jego urzędu. Mało tego, wszystko to dzieje się zupełnie legalnie, bo nikt nie przewidział, że będzie trzeba tego zabraniać. Konstytucja USA ma klauzulę zakazującą prezydentowi przyjmowania korzyści od zagranicznych podmiotów. Pisali ją kiedyś ludzie, którzy bali się, że ktoś kiedyś spróbuje sprzedać ten urząd. Problem w tym, że nie przewidzieli, że można to zrobić przez nieregulowane w żaden sposób memcoiny. Złoty pomnik stanie zatem na Florydzie ku czci zasług prezydenta dla świata krypto. Tymczasem lider świata kryptowalut, czyli Bitcoin, od tygodni ma zadyszkę i spadł już o ponad 40% od dotychczasowych szczytów wyceny. Obecnie jest już poniżej 70 tysięcy dolarów za sztukę, więc kiedy wszyscy tracą, Trump i jego rodzina powiększa swoją fortunę. Ja akurat tą korektą się nie przejmuję, bo jeśli chodzi o kryptowaluty, to jest naprawdę dynamiczny rynek, który lata góra-dół i trzeba się do tego przyzwyczaić. Aktualnie mam jakieś 3000 euro w bitcoinie i z okazji spadków jeszcze go sobie dokupię.
Tylko żeby była jasność, tutaj interesuje mnie wyłącznie długi termin. Zakupów na rynku kryptowalutowym dokonuję wyłącznie na globalnej giełdzie OKX, która po rozeznaniu wydaje mi się najbezpieczniejsza i intuicyjna. Prosta wpłata polskim blikiem za darmo, dwa kliknięcia i mam kolejną część bitcoina na rachunku. OKX to międzynarodowa, regulowana giełda, która ma ponad 100 milionów użytkowników na świecie, więc nie jest to jakaś firma krzak. Do tego jedna z niewielu, która zabezpiecza 100% depozytów, a także oferuje ciekawe bonusy. Wy też możecie zyskać nawet 100 euro na start w bitcoinie. Wystarczy jedynie otworzyć konto na OKX i je zweryfikować, wpłacić depozyt za pomocą Blika, Google Pay czy Apple Pay i kupić bitcoina lub inną kryptowalutę. Ja póki co zostaję przy samym bitcoinie ze względu na nieprzewidywalność innych kryptowalut. Mamy też bonusy dla bizonów dostępne przez nasz link. Jeśli kupicie bitcoina za 200 euro w ciągu 14 dni od otwarcia konta i utrzymacie saldo na koncie powyżej 200 euro przez 30 dni, wtedy dostaniecie część bitcoina o wartości 20 euro. Jeśli zwiększycie wolumen transakcji do 2000 euro i utrzymacie saldo powyżej tej kwoty, to macie dodatkowe 80 euro, czyli łącznie 100 euro na start w bitcoinie. Warto pamiętać, że giełda OKX to nie tylko platforma do kupna czy sprzedaży kryptowalut. Obecnie, zakładając konto, możecie też płacić specjalną kartą OKX Card za zakupy. Wymieniacie sobie środki na USDG i płacicie nią w sklepach. Czym różni się to zatem od zwykłej karty? Tym, że do 28 lutego możecie skorzystać z cashbacku nawet do 20%. Karta automatycznie przewalutuje płatność na złotówki czy inne waluty, jak będziecie za granicą. Na wakacjach na pewno się przyda, a przy takiej zimie warto uciec choćby na weekend. Link macie jak zwykle w opisie filmu, a w razie trudności znajdziecie tam również grupę wsparcia OKX i mojego maila, ale proces naprawdę jest prosty. Bundeswehra już na Litwie. Czy Niemcy będą chronić Bałtów? Zarówno niemieckie, jak i litewskie media dużo teraz mówią o działaniach 45. Brygady Pancernej Bundeswehry, nie przypadkiem mającej w nazwie dodatkowo słowo Litwa, bowiem w połowie stycznia jej pierwsze pododdziały zaczęły zajmować pozycje w nowo wybudowanych obiektach na Litwie. Wczoraj natomiast, czyli w środę, podporządkowano jej dowództwu liczącą kilkuset żołnierzy i istniejącą od 2017 roku wielonarodową grupę bojową. Liczebność niemieckiego kontyngentu naszego wschodniego sąsiada wzrosła zatem do około 1800 żołnierzy, a docelowo do końca 2027 roku ma ich stacjonować 4800 oraz 200 pracowników cywilnych. Już teraz możemy zatem mówić o pewnym przełomie. Po raz pierwszy od II wojny światowej Niemcy wysłały za granicę bardzo duży oddział żołnierzy i to na stałe.
Do tego dysponujących nowoczesnym sprzętem. Niemiecka brygada będzie wyposażona w czołgi Leopard 2 w najnowszych wersjach, bojowe wozy piechoty Puma, drony, armatohaubice i wszystko inne, czym powinna dysponować dzisiaj jedna z 9 niemieckich brygad wysłana na pierwszą linię frontu. Jak ogłasza hucznie Bild, misja jednostki jest jedna. Jest nią zbiorowa obrona wschodniej flanki NATO. Niemcy nie wysyłają tych sił do stabilizacji regionu, lecz do walki w razie W. Obecność ciężkich jednostek pancernych na Litwie ma oczywiście odstraszać. Każdy atak Rosji na Litwę będzie oznaczał natychmiastowe uderzenie w siły niemieckie, co automatycznie uruchamia reakcję pozostałych państw NATO.
Każdy, kto rzuca wyzwanie NATO, musi wiedzieć, że jesteśmy gotowi. Każdy, kto grozi któremukolwiek sojusznikowi, musi wiedzieć, że cały sojusz stanie do jego obrony. Musimy być gotowi bronić każdego centymetra terytorium NATO.
Ogłaszał w Wilnie kanclerz Niemiec Friedrich Merz podczas powołania 45. Brygady Pancernej Bundeswehry Litwa. Wtedy też padły jeszcze mocniejsze słowa.
Chroniąc Wilno, chronimy Berlin.
Musicie przyznać, że brzmi to jak naprawdę poważna deklaracja. Pytanie brzmi zatem, co Niemcy zrobią w sytuacji krytycznej. W tym kontekście na razie możemy jedynie spekulować. Główna baza niemieckiej 45. Brygady znajduje się w Rudnikach, 30 km na południe od litewskiej stolicy i kilkanaście kilometrów od granicy z Białorusią. Już sama ta lokalizacja jasno mówi nam, co mają robić Niemcy, gdyby Rosjanie zdecydowali się na atak na kraje nadbałtyckie. Mają rzecz jasna bronić za wszelką cenę przesmyku suwalskiego. Przesmyk suwalski to wąski korytarz o długości od 65 do 96 km wzdłuż granicy polsko-litewskiej, który oddziela silnie zmilitaryzowaną rosyjską enklawę w Kaliningradzie od Białorusi. Jego zajęcie przez wojska rosyjskie mogłoby totalnie odizolować Litwę, Łotwę i Estonię od reszty NATO, stwarzając tym samym katastrofalne zagrożenie dla bezpieczeństwa Europy, w tym również dla Polski. Polscy i natowscy planiści regularnie zastanawiają się i organizują ćwiczenia wojsk, które mają pozwolić utrzymać przesmyk suwalski w rękach NATO. Można nazwać to miejsce piętą achillesową potężnego sojuszu. Tak więc stała niemiecka brygada na Litwie to bez dwóch zdań bardzo ważne wzmocnienie wschodniej flanki i bardzo dobra wiadomość także dla nas. Pomysł, aby wzmocnić obecność NATO na Litwie, narodził się już po zajęciu Krymu przez Rosję w 2014 roku. Jednak Litwini i Niemcy długo nie mogli dojść do porozumienia.
Niemieckiej armii kilka lat temu brakowało wszystkiego. Była za mała i mało dofinansowana, aby wysłać duży oddział wojsk za granicę. Zmiany w zasadzie nastąpiły po roku 2022, a w zasadzie u schyłku kadencji poprzedniego kanclerza. Do Niemców w końcu dotarła wtedy brutalna prawda. Mianowicie, że przynajmniej na pewien czas nie ma mowy o wspólnych biznesach z Moskwą, jeśli chcemy jednocześnie utrzymać jedność Unii i trzeba potraktować ją jak zagrożenie. Pytanie zatem, ile kosztowały Niemców ruchy na Litwie? Powołanie wspomnianej brygady i budowa niezbędnej infrastruktury pochłonie do 11 miliardów euro. Później natomiast około miliard euro trzeba będzie wydawać rocznie na jej utrzymanie. Znakomita większość tych wydatków spadnie oczywiście na Niemców. Litwa to dość niewielki kraj, który się dołoży, ale też ma swoje ograniczenia budżetowe. Już obecnie Litwa podniosła swój budżet obronny ponad 5% PKB, a to nadal niewiele w stosunku do potrzeb. 45. Brygada Bundeswehry ma być gotowa do działań już w przyszłym roku i oby nigdy nie musiała interweniować. I jak wystartował KSeF? Firmy w popłochu, a fiskus zaciera ręce. W miniony weekend wystartował długo zapowiadany KSeF, czyli Krajowy System e-Faktur. Docelowo w jednej centralnej bazie danych znajdą się teraz wszystkie sprzedażowe i zakupowe faktury firm w Polsce.
Tutaj teraz nikt nam nie dostarczy faktury kosztowej, my jej nie dostaniemy do ręki, bo to będzie plik XML, który gdzieś tam będzie zawieszony na platformie Ministerstwa Finansów. I my, żeby dostać taką fakturę, to znaczy, żeby ją otrzymać, odebrać, musimy się zalogować do tego KSeF-u i ściągnąć faktury, które są dla nas.
Od 1 lutego faktury w nim muszą wystawiać największe firmy ze sprzedażą powyżej 200 milionów złotych w roku 2024. Natomiast za niecałe 2 miesiące, czyli od 1 kwietnia, ten obowiązek obejmie pozostałe firmy, a najmniejsze wejdą do systemu 1 stycznia przyszłego roku. Już teraz faktury wystawiane przez największe firmy są do odebrania wyłącznie w systemie KSeF. Co to oznacza w praktyce? W świecie polskich podatków i księgowości to naprawdę ogromna i rewolucyjna zmiana, największa od czasów Polskiego Ładu w roku 2021. Tamta zmiana wywołała największy chaos prawno-podatkowy w historii III Rzeczpospolitej. Tutaj zapowiada się podobnie. W pierwszym dniu funkcjonowania systemu wszystko było ok. Zarejestrowano w nim około 100 tysięcy faktur. Wszystkie funkcjonalności z niewielkimi wyjątkami raczej działały. W poniedziałek, kiedy do pracy wybrały się już miliony Polaków, a nie tysiące jak w niedzielę, pojawiły się jednak problemy. Do godziny 10 w poniedziałek w systemie przyjęto 720 tysięcy faktur, a uwierzytelniły się w nim niemal 2 miliony osób. Ruch na platformie później dalej systematycznie rósł i podobno KSeF to wytrzymał. Jednak profil zaufany już niekoniecznie.
4 lutego 2026, ludzie z KSeF-u się trochę wycwanili i popatrz, jaka jest sztuczka, prawda? KSeF uwierzytelni Podpisz, profil zaufany i proszę bardzo.
Z tego co wiemy, przerwy w działaniu profilu zaufanego były coraz krótsze i zdaniem ekspertów podatkowych i księgowych skala problemów, jak na wdrożenie tak wielkiego systemu, była dość niewielka. Oczywiście nie ma co chwalić dnia przed zachodem słońca, czyli przed kwietniem 2026, kiedy z tego systemu zaczną korzystać niemal wszyscy. Wtedy jego obciążenie będzie nieproporcjonalnie większe. Bramka profilu zaufanego może wtedy naprawdę wylecieć w powietrze. W całym wdrożeniu centralnego krajowego systemu e-faktur moim zdaniem ważne są jeszcze dwa wątki. Po pierwsze, nikt w podatkach nie lubi zmian. Zmiany powinny być jak najrzadsze i jak najmniejsze, a tego niestety polski system podatkowy nam nigdy nie zapewniał i jak widać dalej nie zapewnia. Totalne rewolucje przychodzą tu w zasadzie co kilka lat, co jest kompletnym absurdem. Rzecz jasna, z racji całego tego chaosu księgowi i biznesmeni nienawidzą obecnie KSeF-u, bo to oznacza dla nich konieczność nauczenia się jego obsługi, wdrożenia nowych procedur i kolejnych narzędzi. To przecież kosztuje i pożera czas. Czas, który moglibyśmy spędzić na budowaniu biznesu, a nie zastanawianiu się, w jaki sposób wystawić fakturę. Dlatego absolutnie nie dziwi mnie fakt, że w internetowej sondzie na stronie Inforu na pytanie, czy KSeF to dobre rozwiązanie, zaledwie 7% opowiedziało się za tym rozwiązaniem, a 87% powiedziało, że nie. Ta niechęć do centralnej bazy faktur nie bierze się u Polaków tylko z lęku przed nowym programem czy kosztami wdrożenia. Tutaj chodzi o coś znacznie głębszego. O poczucie, że państwo właśnie wchodzi nam z butami do każdej, nawet najbardziej prywatnej transakcji. Za czasów KSeF-u nie będzie już miejsca na anonimowość. Każda faktura jest na widelcu u fiskusa. Każdą fakturę można teraz przeanalizować. Prawda jest taka, że konsumenci także nie są pozbawieni tego wpływu, bo jeżeli Kowalski kupi coś za 50 tysięcy złotych, a okaże się, że nie miał na to dochodów, no to robi się problem. Urzędnik ma przecież dostęp do każdej faktury i wie doskonale, co kupowaliśmy. Niektórzy postanowili więc postawić zbiorowy opór i ten absurd wypunktować w dość ikoniczny sposób.
Fakturę mogę prosić? NIP może być.
Mogę cię prosić? Ja proszę cię. Sika mogę być dłużna.
Może być pani dłużna. Tak. Już Państwo korzystają z KSeF-a?
No bo dopiero się uczymy, pan jest pierwszy, więc musi pan poczekać. Kancelaria? Kancelaria Rady Ministrów.
Prezesa Rady Ministrów.
Dobrze widzieliście, ludzie masowo wystawiają teraz faktury na polityków czy na ministerstwa. Ale warto pamiętać, że KSeF to nie tylko udręka związana z jego odpaleniem w firmie. To również narzędzie, które może realnie poprawić ściągalność podatków w Polsce, w tym również zmniejszyć lukę VAT. Oczywiście jako przedsiębiorca zdaję sobie sprawę, że nie jest to obecnie popularna opinia i część widzów zje mnie za to, że dostrzegam w tym momencie jakikolwiek plus. Ale moi drodzy, taka jest moja rola i takie są fakty. Jasno potwierdzają to dane z innych krajów. Doświadczenia Włoch są wymowne. Po wprowadzeniu w 2019 roku obowiązku stosowania e-fakturowania pomiędzy firmami we Włoszech odnotowano największy w Unii Europejskiej spadek zaległości i nieprawidłowości w zakresie VAT o 10,7%, 12,7 miliardów euro w 2021 roku w porównaniu z 2020 rokiem. Co wyraźnie sugeruje, że raportowanie faktur w czasie rzeczywistym pomogło wyeliminować luki podatkowe i wykryć oszustwa. Pisali w raporcie o KSeF analitycy Allianz Trade. Spodziewam się, że i u nas może to wyglądać podobnie, co nie zmienia faktu, że znacząco utrudni to życie uczciwej warstwie firm i właścicieli biznesów. Fakty są takie, że fałszowanie bądź ukrywanie e-faktur jest ekstremalnie trudne. Polski fiskus dostanie więc więcej pieniędzy. Oczywiście podatków nikt nie lubi płacić, ale zmniejszenie lub eliminacja oszustw podatkowych to dobra wiadomość dla ogółu społeczeństwa. Powiem więcej, mimo że teraz brzmi to jak herezja i początki na pewno będą ultra trudne, to obstawiam, że z czasem firmy mogą nawet polubić się z KSeF. Ekonomiści Allianz Trade słusznie zwrócili uwagę, że fakturowanie elektroniczne umożliwia bezpośrednie i natychmiastowe przetwarzanie faktur, co przyspieszy ich zatwierdzanie i płatności. Oparto się tutaj na szacunkach McKinsey'a, z których wynika, że powszechne stosowanie e-faktur może skrócić terminy płatności o około 20% i obniżyć koszty przetwarzania faktur o kolejne około 30%. To oznacza znaczące korzyści płynnościowe w długim terminie. E-fakturowanie ponadto znakomicie ułatwia wprowadzenie narzędzi AI do księgowości, a to może dodatkowo zmniejszyć opóźnienia w płatnościach i koszty administracyjne. Tak więc moim zdaniem z KSeF-em nie ma co wyłącznie demonizować, bo trzeba spojrzeć na sprawę szerzej i długoterminowo. Mimo wszystko jednak ubolewam nad tym, że w najbardziej niestabilnej przestrzeni biznesu w tym kraju znów próbujemy być ultra do przodu i jako jedni z pierwszych w Europie wdrażamy to rozwiązanie od razu w tak szerokiej skali. To rzecz jasna może generować olbrzymie problemy, zwłaszcza u przedsiębiorców, którzy mogą zostać cyfrowo wykluczeni przez ten postęp. W końcu nie każdy fachowiec równie dobrze radzi sobie z komputerem, co ze swoim fachem, a KSeF wrzuca wszystkich na bardzo głęboką wodę. Licząc na to, że wszyscy nagle nauczą się pływać, a myślę, że może się przeliczyć. To trochę tak, jakby w Biedronce za pstryknięciem palca nagle zostały tylko same kasy samoobsługowe.
Z jakiegoś powodu tak się nie wydarzyło i długo się jeszcze nie wydarzy. Zatem niektórym przedsiębiorcom pozostaje mieć nadzieję, że 1 kwietnia okaże się, że KSeF dla wszystkich to tylko kiepski żart na prima aprilis. Pytanie, jak oceniacie to rozwiązanie i jakie są wasze doświadczenia z korzystania z tego systemu? Czy takie narzędzie dla naszych biznesów i portfeli przyniesie więcej korzyści, czy może strat? Koniecznie dajcie znać, jak to widzicie w komentarzach. Biedronka na krawędzi buntu. Pracownicy mają dość. Największa sieć sklepów w Polsce zarobiła w trzecim kwartale 2025 roku 214 milionów euro netto. To całkiem pokaźna sumka. Oznacza to wzrost o prawie 15% rok do roku. A kiedy pracownicy poprosili o podwyżkę w wysokości 1000 zł brutto, sieć zaoferowała im gwarantowane bębny 150 zł brutto, czyli jakieś 118 zł na rękę. To mniej więcej tyle, co jeden porządny obiad w restauracji. Biedronka, wy tak serio? 27 stycznia 2026 roku Solidarność wysłała więc do Biedronki pismo ze sporą listą żądań.
Solidarność wystąpiła z żądaniami do pracodawcy w trybie sporu zbiorowego o podniesienie wynagrodzenia w kwocie 1000 zł brutto dla wszystkich pracowników zatrudnionych w Jeronimo Martins, zwiększenia obsady na sklepach, zwiększenia obsady na kasach samoobsługowych.
Podwyżki płac to oczywiście główny postulat związków, ale nie jedyny. Na planszy macie pozostałe, można sobie zatrzymać i przeskanować wzrokiem. Do tej listy dochodzi jeszcze jeden ważny punkt, który daje do myślenia, mianowicie żądanie umożliwienia działalności związkowej. Skąd taki postulat? Musicie wiedzieć, że dzisiaj w Biedronce nie można nawet powiesić tablicy informacyjnej związku. Dlaczego? Otóż oficjalnie chodzi o przepisy BHP. W praktyce to jednak klasyczny union busting, czyli taktyka rozbijania związków znana z amerykańskich korporacji. Wykorzystuje się wszelkie luki prawne, aby nie pozwolić takiemu organizmowi się rozrosnąć. Pracownik, który nie wie, co robi związek, do niego nie dołączy. Z kolei pracownik, który jest sam, nie będzie walczył, bo sam nie ma przecież siły przebicia, więc rola związku i ochrony praw pracowników z czasem się marginalizuje. Biedronka miała 5 dni na odpowiedź na wszystkie te postulaty i odpowiedziała, oferując całe 150 zł brutto podwyżki. Dział PR-u oczywiście robił co mógł, aby przypudrować bunt na pokładzie. Na stronie sieci piszą więc o rekordowym wzroście zarobków, ale niestety diabeł tkwi w szczegółach. To podobne hasło jak legendarne rekordowe zadłużenie Polski w nagłówkach serwisów. No bo zastanówmy się przez moment, jakie miałoby być zadłużenie, jak nie rekordowe, skoro co roku budżet uchwalany jest z deficytem, a dług jest stałym elementem gospodarki. Podobnie jest w przypadku zarobków w naszym kraju, bo przy ostatnich latach wysokiej inflacji pensje przecież nie spadały, tylko rosły.
Nominalnie muszą być zatem rekordowe. Dla innego scenariusza musielibyśmy mieć w kraju deflację, której przecież nie było. Biedronka z kolei wlicza w pensje również zmienne premie, ale te dodatki nie są gwarantowane i zależą od obecności czy wyników sklepu.
Awantura w Biedronce. Sieć obcięła pracownikom styczniowe premie, a winą obarczyła pogodę. Według władz dyskontu wyjątkowo silne mrozy zatrzymały klientów w domach, co przełożyło się na gorsze wyniki sprzedaży. Związkowcy są wściekli i nazywają tę decyzję skrajnie niesprawiedliwą. Podkreślają, że załogi sklepów nie mają żadnego wpływu na mróz ani na to, ilu ludzi przyjdzie po zakupy. Pracownicy czują się pokrzywdzeni, bo mimo ciężkiej pracy zostali poszkodowani przez warunki atmosferyczne.
W tej sytuacji związek rzecz jasna tej hojnej podwyżki nie przyjął. I od tego momentu spór zbiorowy formalnie się rozpoczął. Dla lepszego obrazu sytuacji warto sprawdzić kilka liczb w przypadku portugalskiej marki. Kasjer w Biedronce na start zarabia około 5300 zł brutto. Po podatkach zostaje mu więc niecałe 4000 zł na rękę. Płaca minimalna w naszym kraju w 2026 roku to 4806 zł brutto, czyli Biedronka płaci zawrotne 500 zł brutto ponad ustawowe minimum. Dla porównania Lidl startuje od 5250 zł i dochodzi do 6000. W Kauflandzie jest podobnie. Oczywiście nie jest to żadną tajemnicą, że w tym sektorze i na takim stanowisku nie zarabia się kokosów, a rotacja jest bardzo wysoka. Nikt nie trzyma też nikogo na siłę w tego rodzaju pracy, ale też nie każdy ma lepsze opcje do wyboru. Zwłaszcza w mniejszych miejscowościach, gdzie króluje Dino z bardzo podobną strukturą zarobków, jak nie nawet niższą. A teraz spójrzmy na drugą stronę tego równania. Biedronka w 2025 roku wygenerowała aż 107 miliardów złotych przychodu, czyli uśredniając ponad 26 miliardów per kwartał. Kwota robi niemałe wrażenie, ale nie mówimy tu oczywiście o zyskach, tylko o przychodzie, a marża w tej branży jest zaledwie kilkuprocentowa. Powiedzmy, że będzie to około 3%, czyli jakieś 3 miliardy złotych zysku. Zatem pytanie za 100 punktów brzmi: ile kosztowałaby podwyżka dla 70 tysięcy pracowników o oferowane 150 zł brutto? Pi razy drzwi, realny koszt pracodawcy ze składkami to około 150 zł razy 70 tysięcy pracowników sklepów i centrów dystrybucyjnych razy 12 miesięcy. Daje nam to około 150 milionów złotych. A ile kosztowałoby firmę 1000 zł brutto dla każdego? Około 1200 zł ze składkami razy 70 tysięcy razy 12 daje nam około miliard złotych. Po korzyściach podatkowych zakładam, że pewnie trochę mniej. Jak doliczymy do tego wszystkie inne postulaty związkowców, to zysk marki mógłby się naprawdę sporo skurczyć.
Więc zarząd będzie walczył o utrzymanie status quo. Góra może liczyć na to, że pracownicy się w końcu zmęczą i po prostu odpuszczą. Historycznie tak to nieraz w Polsce wyglądało. Pracodawca często czeka, aż ludziom skończy się zapał do walki i wrócą potulnie do pracy. Ale jest też drugie dno tej sytuacji. Jeśli Biedronka ustąpi, Lidl i Kaufland będą musiały podnieść poprzeczkę. Jeśli nie ustąpi, to ryzykuje strajkiem generalnym w sklepach i wizerunkową katastrofą w momencie, kiedy konkurencja nie śpi. Pierwsze poważne rozmowy w tej sprawie są zaplanowane na 12 lutego. Jak to się dalej potoczy? Myślę, że w tej telenoweli związkom uda się wypracować jakiś kompromis. Jeśli nie teraz, to za jakiś czas. 85 tysięcy pracowników to naprawdę potężna siła, jeśli zdołają się zorganizować. Pytanie więc, czy zdołają i czy szykuje się paraliż największej sieci sklepów w Polsce? Jak uważacie? Możecie obstawiać w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli podobał Wam się ten materiał. Polecam także poprzednie odcinki, zwłaszcza ten o 3 milionach stron akt Epsteina, ten o wielkim krachu srebra, czy ten o umowie handlowej Unii z Indiami. 100 euro w bitcoinie możecie odebrać dzięki akcji promocyjnej OKX, link macie w opisie filmu. A jeśli doceniacie naszą pracę, to zostawcie hashtag BizWeek. Do zobaczenia już za moment. Cześć!